Witajcie w Nowym Jorku. Tu nikczemny robot Ultron ogłosił, że ludzkość nie zasłużyła na technologię. Cofnął świat do czasów prehistorycznych. Uwięził miasto pod niezniszczalną kopułą.
Właśnie, dzieci, nie będzie internetu ani telewizji.
Aby zachować kontrolę nad tym pierwotnym więzieniem, skonstruował armię mechanicznych dinozaurów.
Nie zbliżajcie się. Moi wartownicy kąsają.
Ultron miał pecha. Iron Man i jego genialna pomocnica, księżniczka Shuri z Wakandy, również byli uwięzieni pod kopułą, schwytali jednego wartownika.
Ironmanie, możemy z części tego robota zbudować coś, co nam pomoże. Chcesz go ze mną rozkręcić? Myślałem, że o to nie poprosisz.
Aby pomóc bohaterom uwięzionym pod kopułą, Iron Man i Shuri zbudowali batalion robotów znanych jako Mechazaury. Wspólnie odważni Avengersi i potężne mechazaury szukali sposobu zniszczenia kopuły i sprowadzenia Nowego Jorku z powrotem do XXI wieku. Oto oni, Shuri i Pantera, Kapitan Ameryka i Czerwonoskrzydły, potężny Thor i Gromokopytny, Niesamowity Hulk i Gamma Miażdżyciel,
Hulk miażdży.
Iron Man i jego żelazna łapa.
Sobie też zrobiłem.
Oto historia mechazaurów i Avengersów. Czas opowieści. Był ranek piątego dnia prehistorycznej inwazji Ultrona. Iron Man monitorował sytuację z kwatery Avengersów na Brooklynie. Shuri i Pantera tropiły na Manhattanie wartowników Ultrona.
Jest tak samo jak wczoraj. Kilka ze sfory Alfa zebrało się w alejce za Muzeum Nauki. Przypomniałem sobie, czym jest sfora Alfa, ale cię sprawdzę. Co to jest? To sfora wartowników Ultrona z czerwonym pazurem na boku. Wałęsają się po mieście, ale zawsze przed uderzeniem zegara gromadzą się przed kwaterą Ultrona w muzeum. Już pamiętam. Bije dwa razy dziennie, rano i po południu. Właśnie bije. Jak w zegarku. Shuri, słyszę dziwny odgłos. Czyżby wartownicy chrapali? Jakby spali. Jak wtedy, kiedy zasilanie się zmniejsza i komputer się wyłącza, to wtedy Ultron musi wysyłać sygnał kontrolny. Stawiam całe wibranium z Wakandy, że sygnał pochodzi z zegara, kiedy bije. Jeśli uda ci się połączyć ze sforą Alfa, kiedy śpią, to wyłączysz połączenie z Ultronem, straci nad nimi kontrolę. Wtedy wyłączymy jego armię i uwolnimy miasto.
Lubię myśleć, że jestem jedynym geniuszem, jakiego świat potrzebuje. Ale miło mieć towarzystwo. Dobra robota. Aby zerwać połączenie z Ultronem, muszę znaleźć antenę odbiorczą. Teraz mam szansę podejść blisko i obejrzeć je, gdy są w jednym kawałku.
Cichutko podkradła się do śpiących wartowników. Miała już dokonać przełomowego odkrycia, gdy mechaniczny goryl z hukiem spadł na śpiących. Razem z niesamowitym Hulkiem.
Hulk miażdży. Gamma miażdżyciel miażdż. O rany. Ocalę księżniczkę Shuri. Kogo ocalisz? Mnie?
Błędnie sądząc, że Shuri coś grozi, Hulk odniósł ją w bezpieczne miejsce i uniemożliwił odkrycie, gdzie jest antena u wartowników.
Postaw mnie.
Tymczasem Gamma Miażdżyciel chwycił najbliższego raptora, budząc pozostałych wartowników. Zaatakowali, ale Hulk powrócił gotowy do zemsty.
Nikt nie atakuje Shuri. Nikt mnie nie atakował, Hulk. Stój! Hulk, stój! Hulk miażdży. Nie miażdż. Nie teraz. Potrzebuję wartownika w jednym kawałku. Nie pozwól miażdżycielowi miażdżyć.
Gamma Miażdżyciel zniszczył raptora, a pozostałe ze sfory Alfa uciekły.
Kapitan Ameryka jest na miejscu. Wszystko w porządku? Niestety nie jest. Gamma Miażdżyciel zniszczył wartownika Shuri. To nie jest wina miażdżyciela. Myślał, że coś nam grozi.
Ale obrona Shuri nie pocieszyła Miażdżyciela i uciekł.
Gamma Miażdżycielu, zaczekaj. Piękne dzięki, Pantero. Zraniła uczucia małpy. Gamma Miażdżyciel czasem przesadza. Ciekawe, po kim to ma. Widzicie to? Gamma Miażdżyciel go zmiażdżył. Masz rację. Nie, odkryłam antenę. Ironmanie, jesteś tam jeszcze? Słucham każdego słowa. Jeśli przeprogramuję antenę sfory Alfa, by połączyć z moją krótkofalówką, wtedy wyślę sygnał z kwatery Avengersów, który zagłuszy sygnał Ultrona. Przepraszam, gdzie była antena? Pod ogonem wartownika. Znalazłam ją, bo raptor był bez zasilania, ale nie był zniszczony. A więc miażdżyciel uratował sytuację. Nie roztkliwiaj się, wielkoludzie. Hulk, Sam, schwytajcie pozostałych wartowników ze sfory Alfa. Spotkamy się za muzeum przed następnym biciem zegara. Potrzebujemy całej sfory. Lecę. Poszukam drugiego raptora i miażdżyciela. Z Panterą wytropimy ostatniego raptora. Coś jeszcze, Ironmanie? Mamy mało czasu. Życzę powodzenia i Avengersi razem. To znaczy oddzielnie. Rozchodzimy się w różnych kierunkach. To przeciwieństwo razem. Co nie? Serio? Tak tylko mówię.
Gamma Miażdżycielu, wszędzie cię szukałem. Nie wolno zniszczyć wartownika Shuri i uciec. Co ci wpadło do głowy? Nie wiedziałem, że się wstydzisz. Nie powinienem był krzyczeć. Ale nie wolno uciekać w emocjach. Wszyscy popełniają błędy. Nawet ja. Opowiadałem ci, jak rozbiłem księżyc? Byliśmy w kosmosie, a Iron Man mnie rozzłościł. Gdy nagle...
Wtem raptor ze sfory Alfa skoczył na Hulka, warcząc i kłapiąc, dopóki miażdżyciel nie odrzucił go na plac zabaw.
Miażdżycielu, nie! Pamiętaj, Shuri potrzebuje raptora w jednym kawałku.
Mega mechazaur zielonego Goliata walczył z rozwścieczonym raptorem, usiłując go nie zniszczyć. Wrzucił go na zjeżdżalnię. Uderzył w huśtawki. Pchnął do piaskownicy.
Piasek wszędzie się wciśnie.
W końcu osaczyli wartownika między domkiem a huśtawką.
Spokojnie, sługo, nie masz dokąd uciec. Pozwól temu miłemu miażdżycielowi nałożyć sobie obrożę. Zabierzemy cię do Shuri i zniszczymy twojego złego szefa. Schwytamy cię teraz. Na raz, dwa...
Nagle na środek placu wyskoczyli Thor i jego gigantyczny kozioł Mechazaur.
Bez obaw, to ja, potężny Thor i mój mocarny mechazaur gromokopytny. Ten ryk wydobywa z siebie twój mechazaur? Moje uszy.
Korzystając z zamieszania, raptor Ultrona uwolnił się i uciekł.
Dościgniemy twego wroga, zmiażdżymy go, zanim się ukryje. To rozkaz Odyna. Nie, Shuri musi go mieć w całości. Idziemy na całość? Jestem zachwycony. Tylko nie to. Musimy powstrzymać ich przed zniszczeniem raptora. Rzuć mnie na Thora. Raz, dwa... Dlaczego nikt nie czeka na trzy?
Hulk poszybował w powietrzu i wylądował tuż przed gromokopytnym. Potężny mechazaur cofnął się, a raptor uciekł.
Co to ma znaczyć? Chory jesteś? Wiedźmy cię zaczarowały? Sprzymierzyłeś się z Ultronem. Co? Nigdy nie sprzymierzę się z tym draniem. Wszyscy mamy słabe punkty. Jak ty i Loki. Zmieńmy temat. Zdeptałeś mój honor, powstrzymując mnie od walki. Dlaczego mnie tak hańbisz? Shuri wie, jak powstrzymać Ultrona. Hurra! Ale by jej plan się udał, potrzebuje niezniszczonego wartownika.
To dlatego pozwoliłeś mu uciec? Nie pozwoliłem mu uciec. Ty to zrobiłeś. Ja go ścigałem. Chciałeś go rozwalić. Syn Odyna nie cofa się w boju. Nie wiedziałem o tych planach. Trzeba było mi powiedzieć. Dodaj mi sił. Spójrz na niebo. To kapitan Ameryka i jego mechazaur czerwonoskrzydły. Gonią pterodaktyla. Wiedzą, że z nimi nie walczymy? Czy ich też nie uprzedziłeś?
Hulk nic nie odpowiedział. Spostrzegł, że stado pterodaktyli Ultrona otacza kapitana i Czerwonoskrzydłego i są coraz bliżej.
Powinienem był ci powiedzieć, żebyś nie zniszczył raptora. Tylko wielki człowiek przyznaje się do błędu, a ty jesteś całkiem spory. Kapitan Ameryka potrzebuje pomocy. Możesz schwytać tego wartownika i go nie uszkodzić? Jeśli musimy. Zaprowadź go do Shuri, do Muzeum Nauki. Bądź tam po południu przed biciem zegara, kiedy wartownicy łączą się z Ultronem. To będzie dla mnie zaszczyt, szlachetny potworze. Jak możesz to znieść? Pora ruszać. Gromokopytny, pędźmy do bitwy wolni od trosk. A choć brzmi to nudno, zrobimy to, by ocalić dobrych ludzi Midgardu.
Thor i Gromokopytny ścigali raptora w parku, a Hulk i Gamma Miażdżyciel ruszyli na pomoc kapitanowi Ameryce i Czerwonoskrzydłemu. Zegar tykał. Czy bohaterowie zdążą uratować ludzkość?
Jakie to irytujące. W imię Odyna Wszechojca, króla Asgardu, rozkazuję ci, sługo Ultrona, stój! Jaki niemiły! Pokażmy tej prehistorycznej pladze, jak w Asgardzie uczy się manier.
Thor i Gromokopytny ścigali wartownika przez park, doganiając go z każdym krokiem. Wartownik zniknął ze ścieżki. Gromokopytny pobiegł za nim, ale gdy wybiegli na polanę, natychmiast stanęli. Przed nimi stał nie tylko raptor, którego ścigali, lecz cała sfora warczących i szczerzących kły wartowników.
Ratunku!
Otaczali wózek z hot dogami?
Pomocy! Te potwory zżerają moje hot dogi, są opętane. Bez obaw. Jestem tu po to, ja, Bóg gromu, by cię uwolnić. Ojej, to ohydne.
Nie, gromokopytny, nie możemy wrócić później. Te bestie są straszniejsze, gdy strzegą swojego łupu. Obrzydliwe. Stawmy czoło temu, co nas przeraża i zróbmy to, co musimy. Bo to jest właśnie odwaga. Znajdźmy wartownika, którego potrzebuje Shuri, by ocalić miasto. Który to był?
Wtem raptor skoczył na Thora, przewracając go na ziemię.
To nie ty.
Rozprawił się z nim szybko, rzucając go do gromokopytnego, który wykopał go w krzaki. Gdy raptory pożarły wszystkie hot dogi z wózka, Thor stanął przed mechanicznym tłumem.
Który z was potworów będzie następny?
Raptor skoczył. Thor machnął. Kolejny się rzucił. Gromokopytny kopnął. Raptory szarżowały, a bohater i jego mechazaur walczyli, wysyłając sługusów Ultrona w powietrze, gdzie fruwały i spadały, aż Bóg Gromu pokonał ich wszystkich. Niestety, jeden z wartowników spadł na wózek z hot dogami i wepchnął go do sadzawki.
O rany! Mój wózek! Chyba to ty go kopnąłeś. On bardzo pana przeprasza. Gdzie się podział wartownik dla Shuri? Panie Avengers, tutaj!
Thor odwrócił się i zobaczył dziecko trzymające hot doga wysoko na posągu, podczas gdy ostatni z wartowników próbował go ugryźć.
Bądź dzielny, masz przyjaciół, którzy przyjdą ci z pomocą. Właśnie mówiłem mojemu rumakowi, że kiedy ktoś się boi, ale robi to, co musi, to jest to definicja... A co ja robię? Boję się, ale pomagam, bo pan mówił, że potrzebuję takiego, by uwolnić miasto. Dzięki za lekcję odwagi. Mogę rzucić panu hot doga, żeby pan go złapał?
Dzielny malec rzucił kiełbaskę Thorowi, który złapał ją z łatwością.
Dziękuję. To dlatego zrobili mnie łapaczem w drużynie Avengersów.
I pociągnął kiełbaskę za sobą.
Biegnij, wartowniku. Zobaczymy, czy złapiesz tę pikantną kiełbaskę. Gromokopytny, leć!
Gromokopytny pobiegł, a za nim ruszył żarłoczny raptor. Gdy pędzili przez miasto, Thorowi przyszło coś do głowy.
Gromokopytny? Czy biegnący za nami raptor to ten, którego Hulk kazał nam znaleźć? Ma czerwony pazur? To musi być on, jestem pewien. Biegnijmy dalej. Jazda!
I tak Thor, Gromokopytny i prawdopodobnie właściwy wartownik pośpieszyli na poszukiwanie Shuri, aby mogła ocalić miasto i pokonać Ultrona.
Trudno odróżnić te sługusy od siebie. Mam rację?
Ciąg dalszy nastąpi.